Kominiarz. Kominiarz zajmuje się wykonywaniem robót kominiarskich, głównie oczyszcza i konserwuje przewody kominowe. Osoby z takim wykształceniem mogą pracować w zakładach kominiarskich lub w firmach zarządzających nieruchomościami, na przykład w spółdzielniach mieszkaniowych. To zawód rzemieślniczy, w którym można zdobyć tytuł mistrza. Kominiarz wykonuje czynności związane z konserwacją przewodów kominowych. Kominiarze wykonują prace konserwacyjne na podstawie dokumentacji projektowej i specyfikacji technicznej, a także w zgodzie z przepisami prawa. To bardzo ważne, dlatego że źle wykonane zadanie jest bezpośrednim zagrożeniem dla życia mieszkańców czy pracowników danego budynku. W ramach konserwacji przewody kominowe są czyszczone, a w razie potrzeby przetykane.
Do obowiązków kominiarza należy wykonywanie przeglądów kominiarskich raz do roku i czyszczeń przewodów kominowych. Z czyszczeniem są ważne bardzo przeglądy kominiarskie, które są wykonywane raz do roku. Przy, podczas takiego przeglądu można stwierdzić, czy dany przewód kominowy ma wystarczający ciąg, czy jest podłączenie prawidłowe, czy nie zagraża to bezpieczeństwu mieszkańców. Oprócz tych podstawowych zadań kominiarza, kominiarze zajmują się udrażnianiem przewodów, inwentaryzacją przewodów, przełączeniami przewodów, podłączeń do przewodów kominowych, jeżeli taka konieczność zaistnieje, jeżeli kolizja jest między na przykład wentylacją a przewodem spalinowym, należy znaleźć rozwiązanie i niejednokrotnie trzeba przełączyć podłączenie. Odbiory budynków do zameldowania, ekspertyzy wszelkiego rodzaju przewodów kominowych, po na przykład pożarach sadzy kominowej. Nieczyszczona sadza kominowa osadzająca się na ściankach komina jest bardzo łatwo zapalna i niejednokrotnie dochodzi do pożarów, czy to strychów, czy całych budynków wręcz, lub zaczadzeń mieszkańców, bo zadymienie występuje i zaczadzenie.
Kominiarz w swojej pracy używa zestawu kominiarskiego do czyszczenia komina, przepychacza kominiarskiego do przepychania zatkanych przewodów, drabiny do wychodzenia na dach, anemometr do pomiaru ciągu komina, czujnika gazu do detekcji wycieków gazu oraz innych narzędzi.
Kominiarze charakteryzują kominy oraz urządzenia grzewcze, opisują ich budowę, a także charakter pracy czy zasadę działania. Znają też sposoby podłączeń urządzeń grzewczych do przewodów kominowych. Taka wiedza pozwala im na sprawne przeprowadzanie kontroli stanu technicznego systemów grzewczych, a także wentylacyjnych. Kominiarze sprawdzają stan techniczny przewodów kominowych oraz podłączeń urządzeń grzewczych i wentylacyjnych do tych przewodów. Wykonują okresowe przeglądy, a także dokonują oględzin, kiedy wystąpi konkretny problem. Takie okresowe kontrole wykonuje się co najmniej raz do roku. Są one ściśle związane z przeprowadzaniem konserwacji przewodów i zwykle oba te zadania są wykonywane jednocześnie. Poza czyszczeniem podczas kontroli kominiarz wykonuje pomiary ciągu. To siła, która zasysa zanieczyszczenia powstające podczas procesu spalania. To również odpowiedni moment, aby sprawdzić, czy instalacja spełnia wszystkie warunki bezpieczeństwa określone w polskim prawie. Kominiarze sprawdzają również stan szczelności instalacji gazowych. Nieszczelność instalacji może być niebezpieczna i grozi wybuchem.
W zawodzie kominiarza pracuję już dwadzieścia trzy lata, od dziewięćdziesiątego szóstego roku, od dwa tysiące trzeciego roku jestem mistrzem kominiarskim. Nasza praca głównie polega na wykonywaniu usług, na czyszczeniu przewodów kominowych, no i ogólnie też często takie prace pokrewne związane z kominami. Zazwyczaj jest to po prostu zaniedbanie przez właściciela nieruchomości. Nieczyszczenie przewodów przez ileś tam lat powoduje, że zarasta on sadzą, no i w końcu powoduje jego niedrożność. Rozpalenie pieca węglowego czy kominka w takim wypadku może spowodować, że tlenek węgla przedostanie się na mieszkanie, no i może spowodować zatrucie, no i może też spowodować zapalenie się sadzy i pożar budynku. Spotykamy się z miłymi reakcjami ze strony ludzi. Ludzie lubią, gdy do nich przychodzimy. Często mówią, że będą mieć szczęście, bo zobaczyli kominiarza czy gościli kominiarza u siebie w domu. No niebezpiecznie jest dlatego, że często, właściwie zawsze musimy wchodzić na dachy, do, żeby wyczyścić przewody kominowe. To wiąże się z pracą na wysokości. Często domy nie są wyposażone we włazy dachowe, brak jest ław kominiarskich, dojść do kominów lub też miejsc, gdzie można by było bezpiecznie zapiąć uprząż, uprzęż liny asekuracyjne, żeby można było bezpiecznie wykonać swoją pracę.
No też jest często przy czyszczeniu kotłowni węglowej konieczność niestety fizycznego wejścia do czopuchów, żeby wybrać sadzę, co się wiąże z pracy w zapyleniu. Chociaż teraz już to są rzadkie przypadki, ale jednak jeszcze są.
Przykładowe prace, które wykonuje kominiarz, to udrożnienie kominów ponad dachem, sprawdzenie stanu technicznego i szczelności kominów, sprawdzenie przewodów wentylacyjnych, zapewnienie prawidłowego ciągu kominowego oraz okresowe kontrole instalacji gazowej i kominowej. Na sam koniec kominiarz sporządza opinię o stanie technicznym przewodów kominowych. Zamieszcza tam różne informacje, na przykład stan przewodów pod względem bezpieczeństwa pożarowego, a także zgodność ich wykonania z dokumentacją projektową oraz ogólnie przyjętymi normami. To dokument, w którym powinny zostać zapisane wszelkie niezgodności w budowie czy szczelności przewodu. Kominiarz to zawód szanowany w społeczeństwie. Ma niezwykle długą tradycję, jest to jeden z niewielu zawodów, które na przestrzeni lat prawie wcale się nie zmieniły. Osoby pracujące jako kominiarze dźwigają na swoich barkach niezwykle dużą odpowiedzialność, ale ich praca jest potrzebna, bo zapewnia bezpieczeństwo oraz komfort ludziom. Kominiarze są potrzebni na rynku pracy, dlatego znalezienie mistrza, który będzie chciał przyuczać do zawodu, nie powinno być problemem. Jeśli chcesz pracować w zawodzie kominiarz, możesz wybrać następującą ścieżkę kształcenia. Ścieżka kształcenia. Po ukończeniu szkoły podstawowej nauka w trzyletniej branżowej szkole pierwszego stopnia w zawodzie kominiarz oraz zdanie egzaminu zawodowego lub czeladniczego. W zawodzie kominiarz istnieje możliwość nabycia kwalifikacji pokrewnych lub uzupełniających ujętych w zintegrowanym systemie kwalifikacji.